Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
Dawno nie było filmu o naszych włosach, a produkty, o których dzisiaj mówimy i które pokażemy Wam w akcji, no zrobiły efekt wow, więc nie przedłużam, po prostu zaczynamy.
Mhm. Każda z nas przetestowała inną opcję z nowości marki Bioelixire. My o tej marce mówiłyśmy na naszym kanale już wielokrotnie, też na Instagramie pojawiała się rolka, no, która zrobiła też duże wow z tego względu, że te produkty naprawdę, tak naprawdę, naprawdę działają. Mamy tutaj do czynienia z różnym kolorem włosów i też tym, że obie mamy je rozjaśniane, ale każda z nas szukała troszkę czegoś innego, inny problem do rozwiązania i takiego ułatwienia sobie, żeby używać niedużo kosmetyków, bo tutaj też chodzi o minimalizm i to też jest fajne, że marka Bioelixire weszła właśnie w ten taki tryb minimalizmu, żeby nie było tych kosmetyków masę do użycia, żeby mieć super efekt. Tutaj wystarczy nawet dwa kosmetyki, bym powiedziała, góra trzy, ale jak lubicie więcej kosmetyków potestować, to my nie mamy nic do tego, ale w tym temacie chciałyśmy Wam pokazać, że się da i że te efekty są naprawdę bardzo widoczne.
I w temacie tego, co powiedziała Mar, czyli minimalizm, to konkretnie właśnie ta linia, po którą ja sięgnęłam, czyli Bioelixire Streaming, to jest hair streaming oczywiście, to jest właśnie ten nurt, który pokazuje, że nawet włosy, które potrzebują tak mocnej regeneracji, jak mocno rozjaśniane włosy blond, są w stanie podziałać, no właśnie na tylko tak naprawdę trzech etapach. I o tych etapach też zaraz będziemy właśnie po kolei Wam mówiły, ale to, co ja chciałam powiedzieć w tych, o tych kosmetykach, to oczywiście raz, to jest marka wegańska. To jest marka, która bazuje na tych składnikach, które nasze włosy kochają, czyli tam jest i masło shea, i aloes, i różne oleje, które cudownie otulają i dbają o nasze włosy, ale ta regeneracja to jest coś, na co ja chciałam oczywiście przede wszystkim postawić, bo niestety przy tego typu blond włosach o to przysłowiowe siano jest naprawdę bardzo łatwo. Ja też chciałam powiedzieć, że te kosmetyki absolutnie obłędnie pachną, a uważam, że to jest jedna z tych jakby atutów kosmetyków do włosów, który jest naszym zdaniem najistotniejszy, bo jednak no, ten zapach potem udziela się wszystkim naszym, że tak powiem, towarzyszącym osobom i to jest na pewno no, duży komplement, jak ktoś powie nie tylko, że pięknie wyglądają wasze włosy, ale też pięknie pachną.
Mhm.
No i oczywiście zaczynamy od szamponu. I szampon tutaj akurat mamy właśnie między innymi aloes i ogólnie szampon, który, bo to jest też bardzo istotne, żeby wiedzieć, że produkty też powinny odpowiednio dbać o skórę naszej e, głowy.
Mhm.
E, skóra głowy jest bardzo istotna w kwestii zapuszczania włosów i w kwestii tego, żeby one po prostu lśniły na całej długości, bo jeżeli stąd nie będzie wyrastał nam zdrowy włos, no to wiecie, <laughs> jakby...
Mhm.
A tutaj mamy też w składzie biofermenty. To jest też, mam wrażenie, taki powiedzmy, nazwałabym to trochę trend w kosmetyce, który jest od jakiegoś czasu, który mam wrażenie, no właśnie jest używany coraz częściej, ponieważ ma sens i no ta skóra głowy w moim przypadku też musi być odpowiednio zadbana, żeby tych włosów też nie przesuszyć i żeby oczywiście nadać im objętości, bo włosy mam raczej cieńsze, jest ich, jest ich trochę więcej, ale no żeby właśnie one nie klapły, żeby nie były mm, takie właśnie ulizane, no to potrzebuję czegoś, co je fajnie odbije od nasady i ten szampon, szampon bezapelacyjnie to robi.
Mhm. Ulizane.
W tej serii, jeżeli chodzi o ten drugi etap, czyli otulenie i nawilżenie Waszych włosów, mamy dwie, dwa produkty do wyboru i oczywiście odżywka, która bezapelacyjnie jest opcją szybszą. Jeżeli nie macie też czasu, żeby dłużej ten produkt trzymać na Waszych włosach, to oczywiście ta odżywka zadziała bardziej ekspresowo. I tutaj też mamy skrzyp polny, aloes, mamy masło shea, mamy pantenol i olej arganowy i wydaje mi się, że to są po prostu no jakby zestawienie składników, które kocha i kochają moje włosy, kocha moja skóra, no jakby lepszego połączenia chyba być nie może.
Och, olej arganowy.
Fajna konsystencja, która nie spływa, więc fajnie będzie trzymała się włosów nawet w momencie, kiedy właśnie się śpieszycie, więc dla mnie super opcja, ale dzisiaj w filmie e, użyłam i pokazuję Wam maskę, ponieważ naprawdę nie, no zakochałam się, nie, nie dość, że w jej zapachu. Kocham ten zapach, jest po prostu, no jest cudowny.
Jezu, to, to pachnie jak lody jakieś owocowe, przepysznie.
Jest absolutnie cudowny. No i e, oczywiście tutaj właśnie też mamy postbiotyki i bioferment. E, I to też jest właśnie produkt wegański w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach pochodzenia naturalnego, jeżeli chodzi o składniki. E, I to jest maska, która naprawdę tak przepięknie otula Wasze włosy, ale przy tym absolutnie nie ma w ogóle problemu właśnie z tym obciążeniem, bo ja zazwyczaj też wiem, że robiłam wielokrotnie taki błąd, że ja nakładałam zbyt mało produktu, bojąc się, że właśnie te włosy zostaną za mocno obciążone.
Mhm.
Tutaj naprawdę mogę dać sobie więcej, wczesać, poczekać, niech to po prostu tam zadziała, fajnie wejdzie w strukturę włosa i właśnie też ją tak otuli i spowoduje, że one będą po prostu bardziej błyszczeć i ewidentnie też nie, nie będą tracić na objętości, a wręcz odwrotnie.
Mhm. Mhm.
Mam wrażenie, że ona dała wrażenie, jakby wizualnie delikatnie pogrubiła te moje włosy, że one właśnie tworząc tą taflę, wyglądają po prostu gdyby, jakby, jakby jeszcze były gęstsze i nieco grubsze.
Tak. A gęsto.
Naprawdę ten produkt jest absolutnie no, wspaniały i myślę, że ta maska oczywiście, ja to pewnie też czasem będę używała jej jako odżywkę zamiennie z tą, ale jak macie czas na takie właśnie włosowe spa, to jest po prostu absolutnie top wybór. Ostatni etap i jakby zatrzymajmy się, bo jeżeli chodzi o zapach, to ja nie wiem, czy ja w ostatnim czasie miałam lepiej pachnący produkt w ogóle.
Zatrzymajmy się. Mhm. Tak ona przyjechała i mówi, chcę perfumy takie, chcę takie perfumy.
Chciałabym mieć takie perfumy. Chcę takie perfumy, ale no ogólnie mm, do włosów <laughs> Mam ochotę go nadużywać. I to jest, słuchajcie, coś, co jest też bardzo sentymentalne, bo ja mam wrażenie, że jedwab do włosów to było coś, co w latach właśnie dwutysięcznych, taki przełom jeszcze tam dwa tysiące dziesiąty.
Kto nie używał, niech pierwszy rzuci szczotką.
I jak ja się cieszę, że to wraca, bo słuchajcie, no jednak ten etap, w którym musimy nasze włosy zabezpieczyć, a ja suszę za każdym razem, niemalże za każdym razem też włosy prostuję i żeby zabezpieczyć je przed tą wysoką temperaturą, no to musi być coś, co realnie je właśnie no, otuli i to już nie w sposób regeneracyjny, tylko je zabezpieczy. No i taki, takie właśnie serum z jedwabiem i z witaminą A, trzy w jednym i to jest ochrona aż do dwustu trzydziestu stopni. Ma też filtr U V i jeszcze ten zapach. I tutaj naprawdę to będzie produkt, który jest mały, ale który starczy Wam na wieki, bo tutaj dosłownie kropelka, którą możecie rozprowadzić albo na wilgotne włosy jeszcze przed suszeniem, ale ja nie ukrywam, że jeszcze takie ostatnie wyczesanie na włosach już suchych, żeby właśnie dodać im jeszcze tego blasku na sam koniec.
Mhm.
No i jeszcze, ten, jeszcze raz o tym zapachu.
Nie no, naprawdę jest wybitny.
Mm, cudownie.
Mhm. Tak aż ma się ochotę smarować ciało tym, żeby pachniało.
I właśnie dzięki, widzicie, trzy produkty. Szampon, maska i ten olejek. I to jest ten efekt. Dla mnie efekt wow.
W moim przypadku włosy, od kiedy zaczęłam je rozjaśniać pod rudość, zaczęły się nie tylko puszyć i elektryzować i one takie, no, potrafią wyglądać jak siano, kiedy ich nie wygładzę jakimś, nie wiem, prostownicą albo Dysonem. E, dodatkowo, przez to, że mam też falowane włosy, takie zmierzające ku kręconym, kręcącym się, no to też ten efekt wygładzenia zawsze musiałam uzyskiwać za pomocą wysokich temperatur, takich właśnie jak prostownica. I jeżeli macie tak jak ja, ale też ogólnie po prostu chciałybyście mieć efekt tafli na włosach, czyli żeby one błyszczały, mimo że są właśnie farbowane, że jednak no czasami po prostu nie ma czasu na to, żeby o nie tak w ciągu dnia zadbać, że no umówmy się, w idealnym świecie to by było tak, że nakładamy ten olejek sobie codziennie, że tych włosów nie męczymy tym, że są w-, związane w koku, że nie przetrzymujemy ich do mycia. Wiecie, no jest masa takich rzeczy, które niestety no każdy ma te swoje grzeszki. Ja też je mam i wiem, że moje włosy ze mną też łatwo nie mają, bo ja po prostu nie jestem osobą, która ma tak w naturze, żeby tak super chcieć o nie dbać. I te produkty, które są, e, związane właśnie z tą wodą lamelarną, o której Wam już mówiłam wielokrotnie, tutaj mam jeszcze szampon i odżywkę, czyli cała wspaniała seria, która pozwala uzyskać, jak sama nazwa wskazuje, efekt tafli, czyli włosów wygładzonych, ale nieobciążonych.
Jest dużo do powiedzenia.
Okej, no to do psy chodzić, wiesz o co chodzi? To są to jakby...
No oczywiście, a kto, kto, kto im dał pozwolenie?
No to jest jakby przed naszym domem, tak? Nie mogą, dobra. I faktycznie w moim przypadku zawsze bałam się takich mm, produktów, które wygładzą moje włosy, bo bałam się tego obciążenia, przez to, że te włosy no już powolutku zaczynają mocno gdzieś tam odrastać do tej długości, na której mi <laughs> zależało, no to łatwiej o to, żeby one wyglądały jak stronki, wiecie, tak się zawsze czuję jak taka Morticia Addams, e, przede wszystkim właśnie w tych prostych włosach, a żeby one jednak były wciąż takie o, że tutaj nie ma lakieru, nie ma żadnej pianki, nic, ale że one są gładkie, sypkie i jednocześnie błyszczące, no to ten efekt przy rozjaśnionych włosach, albo na przykład przy takich bardzo czarnych włosach też, No nie, nie da się tego tak po prostu zrobić bez prostownicy, ja mam takie wrażenie. No i moim zdaniem się da, właśnie za pomocą tych produktów. Szampon, który genialnie się pieni, który pięknie pachnie, który doczyszcza skórę głowy, który też otula włosy i mam wrażenie, że pięknie przygotowuje przed tym, żeby nałożyć odżywkę. To jest po prostu idealne kombo. Mam wrażenie, że możecie tego szamponu używać dwukrotnie, żeby właśnie, bo my dwukrotnie myjemy skórę głowy, ale możecie go też łączyć z innymi szamponami. Ja na przykład też mam z marki Bioelixire ten szampon z czarnuszką i on jest świetnie nawilżający, ale też pięknie oczyszczający, więc lubię sobie mieszać.
Mhm.
A później oczywiście odżywka i ta odżywka też robi ogromne tutaj takie wow, nawet jak przy nagrywaniu tutaj przebitek dla Was, to Karolina się mówiłam, zobacz jaka to jest gęsta odżywka, jak wręcz taka maska, że tutaj naprawdę to mam wrażenie, jest taka pianka, którą jak odwrócicie, to ona nie spadnie, że nie jest w ogóle, nie, nie spłynie nigdzie, że możecie dosłownie oblepić Wasze włosy tym produktem, poczekać te pięć minut, żeby ona zadziałała, później spłukujecie, no i na zakończenie mój ukochany produkt, on się pojawił w ulubieńcach, pokazywałam wam, wam go na Instagramie w rolce, jaki on robi efekt niesamowitej tafli, czyli ta właśnie woda lamelarna marki Bioelixire. To jest moje drugie opakowanie, delikatnie zmieniło właśnie swój wygląd i jest jeszcze ładniejsze, takie smuklejsze, ale bardzo praktyczne, bo pod prysznicem spryskujecie tylko właśnie tym atomizerem, który jest bardzo precyzyjny, ale jednocześnie robi fajną bryzę, czyli nie robicie takiego, wiecie, kleksa na włosach, że musicie się martwić, nie. Pięknie rozprowadzacie, delikatnie was...
Ja myślę, że to w ogóle wyróżnia markę Bioelixire w porównaniu do innych tego typu produktów, że naprawdę ja, mając do czynienia z wodą lamelarną, nienawidziłam formy ich roz, rozpyla, no właśnie ro, rozlewania.
Mhm. Tak, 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 że tylko woda i nie wiadomo gdzie.
I rozpylenie tego to jest po prostu jakiś game changer, yy, wspaniały pomysł, rewelacja, musiałam Ci przerwać, przepraszam.
Tak. Nie, bardzo dobrze, dobrze to powiedziałaś, bo faktycznie to wyróżnia ten produkt na tle innych i zdecydowanie jest to ułatwiacz, bo też w ogóle w podróży, bo macie oczywiście ten produkt z możliwością zablokowania, że on jest leciutki, więc super, ale fakt, że jest tak intuicyjny, delikatnie go tylko wmasowujecie we włosy, parę sekund i spłukujecie, a potem kiedy suszycie włosy, to wydobywa się o to coś właśnie.
Mhm.
Wiecie, jak trudno to uzyskać na włosach, które się tak puszą jak moje, bo moje włosy dążą do tego, żeby się skręcić. Nawet już po tym szamponie, już dokładnie właśnie mówiłam, że coraz bardziej tak szampon delikatnie zanikał mój skręt. Odżywka, już coraz mniej tego skrętu. Wiecie, o co chodzi? Te mokre włosy, kiedy je kształtujecie do loków, to one specyficznie się kręcą i tak delikatnie plączą. A im dalej, że tak powiem, w las z tymi produktami, czyli im kolejni, kolejny produkt używałam, tym bardziej czułam, że one się wygładzają. No cudownie, ale bez obciążenia. Uważam, że to jest genialna seria dla dziewczyn, które mają albo naturalnie proste włosy i chciałyby dodać im blasku, albo dla dziewczyn, które właśnie farbują włosy i tego blasku potrzebują, albo dla dziewczyn, które tak jak ja mają naturalnie falowane, kręcone włosy i chciałyby metodą bez użycia ciepła właśnie dodać im więcej takiego błysku, blasku, ale jednocześnie dociążenia, ale bez efektu obciążenia. No i na zakończenie oczywiście też serum. Tutaj mam właśnie z czarnuszką. Mam wrażenie, że ogólnie ta seria z czarnuszką bardzo przypada mi do gustu, mam ją wciąż, używam i uwielbiam. I tu mamy też trzy w jednym, czyli ochrona do dwustu trzydziestu stopni, filtr U V i regeneracja, zapach też cudowny.
<sighs> Marko Bioelixire, robicie to dobrze. Tak bym to powiedziała i mam wrażenie, że nie da się tymi produktami zrobić sobie krzywdy, a da się uzyskać wręcz taki fryzjerski efekt w domu.
Dokładnie tak.
Dajcie znać, która seria bardziej do Was przemówiła pod kątem tego, jaki właśnie macie typ włosa, z jakim problemem, problemem się zmagacie, czy może utożsamiacie się z nami, czy w ogóle znacie może już te produkty i testowałyście, bo jesteśmy też bardzo ciekawe, ile osób z naszego polecenia na przykład sięgnęła po, sięgnęło po wodę lamelarną. Um, I oczywiście czekamy na Wasze komentarze, co sądzicie o nas w takich prostych włosach i błyszczących.
Mhm. O, co sądzicie o nas? Ale o nas też może nie. Może lepiej nie, bo się możemy dowiedzieć niefajnych rzeczy.
O naszych... Nie, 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 to są same fajne babeczki. Więc tak, y, wszystkie informacje, linki do tych produktów znajdziecie oczywiście w opisie. Będziemy wdzięczni za subskrypcję naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Bye!
Pa!